Flaga Polski to dwa kolory, biały i czerwony. Biały, z czym wam się kojarzy biały kolor? Bardzo ładnie, tak, biały orzeł, tak, czyste serce, śnieg. A czerwony? Sercem, z miłością, tak? I krwią, tak. Z zachodem słońca.
Jak co roku wychowankowie katolickiego przedszkola imienia świętego Franciszka z Asyżu w Lublinie świętowali uroczyście obchody Dnia Flagi Narodowej.
Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie, po polskiej krainie, a dopóki płynie, Polska nie zaginie, a dopóki płynie, Polska nie zaginie.
Do tej uroczystości dzieci były przygotowane przez zajęcia dydaktyczne, przez różne prace plastyczne, które wykonywały i uwieńczeniem długotrwałego procesu dydaktycznego było dzisiejsze święto. Stawiamy na wartości. Naczelne wartości, które chcemy wpoić naszym podopiecznym, to Bóg, człowiek, rodzina i ojczyzna właśnie.
Obchody Święta Flagi Narodowej wsparł jeden z lubelskich oddziałów Kasy Stefczyka.
Kolor biały i czerwony to symbole naszej flagi. Wzięły się stąd, że dawno, dawno temu trzej bracia, Czech, Lech i Rus, wyruszyli na poszukiwania ziem dla swojego ludu. Kasa Stefczyka zawsze wspiera e, działania patriotyczne, szczególnie e, warto te działania wspierać wśród e, dzieci, e, krzewić te podstawowe polskie wartości.
O przywiązaniu i miłości do ojczyzny, barw i symboli narodowych oraz walce o nie opowiedzieli byli żołnierze, członkowie Armii Krajowej.
Bez ojczyzny niestety nie byłoby i nas też.
Byłem zaskoczony organizacją, przede wszystkim organizacji tej, tej uroczystości. Poza tym jest to bardzo dobry gest ze strony organizatorów, ażeby dzieci małe flagę kochały i szanowały.
Jestem pod wrażeniem, jednak bardzo mi się to podobało i cieszę się bardzo z tego, że jednak pedagodzy próbują już od najmłodszych lat wprowadzić, wprowadzić właśnie tę, tą wiedzę.